Dotychczas stroną jest PGNiG. Po drugie, Skarb Państwa uzyskuje udział około 50% w kapitale połączonej spółki, bez względu na to, czy połączenie byłoby takie, jak jest, czy w odwrotnym kierunku. Parytet wymiany akcji byłby taki sam, tylko stosowany w odwrotną stronę. Po trzecie wreszcie, PGNiG nie jest przejmowany tak, że ulegnie wchłonięciu i rozproszeniu w PKN Orlen i niejako przestanie istnieć, czyli ulegnie całkowitej anihilacji. PGNiG w połączonej strukturze PKN Orlen będzie ustrukturyzowany jako samodzielna jednostka z zachowaniem również tradycyjnej nazwy Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, która stanowi wartość samą w sobie jako oznaczenie przedsiębiorstwa, a działalność PGNiG będzie w ramach integracji kontynuowana. Dlatego też nie sposób się zgodzić ze stwierdzeniem o wskazaniu na wiodącą rolę tej spółki, w której Skarb Państwa ma po połączeniu większy udział. Jest to z punktu widzenia skutków bez znaczenia. Należy też pamiętać, że biorąc pod uwagę stan posiadania Skarbu Państwa, ale również spółek będących spółkami strategicznymi w rozumieniu ustawy o zarządzaniu mieniem państwowym, Skarb Państwa i podmioty z jego udziałem będą miały powyżej 50% udziału w kapitale całego połączonego koncernu multienergetycznego. W świetle tym nie ma obawy, że ktokolwiek może wykonać obowiązek wezwania na akcje Skarbu Państwa, a prawo takie ma każdy niezależnie od stanu posiadania. Natomiast zbycie akcji poza krąg spółek strategicznych Skarbu Państwa jest zakazane przez ustawę o zarządzaniu mieniem państwowym. <clears throat> Jeszcze w tym zakresie chcemy wskazać, iż zarządy łączących się spółek z pomocą doradców pracowały nad tym, aby mieć pełne przekonanie co do właściwego ustalenia parytetu wymiany. Roszczeń wysuwanych przez akcjonariuszy nie da się nigdy wykluczyć, ale wydają się one mało prawdopodobne z uwagi na pełen profesjonalizm w tym zakresie. Połączenie nie wygeneruje zdaniem zarządu roszczeń odszkodowawczych przez akcjonariuszy funduszowych. Takie było pytanie od akcjonariuszy zadane podczas pytań. Punkt drugi, czyli seria pytań dotyczących dokumentu wyłączeniowego. Obie spółki komunikowały, dlaczego wymóg sporządzenia prospektu emisyjnego przestał być aktualny dla tego połączenia. Wymóg ten opierał się na wskazaniach prawnych odwołujących się do kwalifikacji połączenia jako tak zwanego przejęcia odwrotnego. Okazało się, iż ta kwalifikacja nie dotyczy połączenia PKN Orlen oraz PGNiG. Proszę pamiętać, że o parytecie wymiany stanowią dokumenty połączeniowe, to jest plan połączenia i sprawozdanie uzasadniające połączenie, zatem nie ma tu znaczenia, czy PKN Orlen opracowałby prospekt emisyjny, czy tylko dokument dla celów wyłączenia, który sporządza się zamiast prospektu w przypadku fuzji spółek. Stąd też odstąpienie od sporządzenia prospektu było bez wpływu na proces wyceny, który został zresztą ukończony, zanim nastąpiły podstawy do uznania, że prospekt emisyjny nie jest konieczny.
Punkt trzeci, seria pytań dotycząca wyceny i parytetu wymiany. Analiza wyceny obejmowała m.in. rynkowe metody wyceny, to jest historyczne notowania akcji obu łączących się spółek, w tym ceny średnie ważone wolumenem oraz analizy i ceny docelowe oszacowane przez niezależnych analityków giełdowych, którzy aktualnie, to jest po wybuchu konfliktu na Ukrainie, i spójnie pokrywają oba podmioty, oraz wycenę opartą na analizie spółek porównywalnych. Wycena była dokonywana dla każdej spółki osobno, biorąc pod uwagę skonsolidowaną działalność całej grupy kapitałowej i jej perspektywy. To jest kontrakty, zasoby, ale biorąc także pod uwagę kwestię zbycia operatora systemu magazynowego, czyli jest to wycena samodzielna na potrzeby parytetu wymiany. Wynegocjowany parytet zawiera premię dla akcjonariuszy PGNiG w stosunku do zamknięcia na dzień wcześniej. Premia ta wynosi ponad 15% do 3-miesięcznej średniej ważonej notowań, jest to prawie 13%. Plan połączenia włącznie z wynegocjowanym parytetem wymiany został zbadany przez biegłego rewidenta w zakresie poprawności i rzetelności zgodnie z artykułem 499 Kodeksu Spółek Handlowych i niniejszy biegły wydał odpowiednią niezależną opinię. Między innymi w opinii tej biegły stwierdził i potwierdził, że stosunek wymiany akcji, czyli parytet, został ustalony należycie na podstawie wycen łączących się spółek. Załącznik numer 4 <clears throat> planu połączenia zawiera wycenę bilansową, czyli księgową na dzień 1 czerwca roku 2022 zgodnie z wymogami Kodeksu Spółek Handlowych, co nie wymaga osobnego badania przez biegłego rewidenta. Badaniu przez biegłego rewidenta podlega cały plan połączenia. Badanie biegłego rewidenta wyceny majątku PGNiG byłoby konieczne tylko w przypadku, gdyby nie był badany cały plan połączenia i o tym stanowi przepis artykułu 503 ze znaczkiem 1 Kodeksu Spółek Handlowych. Grupa czwarta pytań dotyczących finansowania. Międzynarodowe agencje Fitch Ratings i Moody's nie zmieniły poziomu ratingów PGNiG, natomiast podniosły rating lub perspektywę ratingu PKN Orlen we wrześniu 2022 roku, co pozwala uznać, że agencje wzięły pod uwagę plan połączenia z PGNiG. Jeśli chodzi o agencję Eurorating, to ta agencja dokonuje subiektywnej oceny, nie dokonując weryfikacji swoich założeń ze spółką. Rating spółki w tej agencji został utrzymany na poziomie A-, natomiast jedynie perspektywa ratingu została zmieniona ze stabilnej na negatywną w dniu 5 września 2022 roku i nie miało to wpływu na parytet wymiany, ponieważ wyceny spółek na potrzeby parytetu wyceny dokonywano od siebie niezależnie. W toku prac przygotowawczych do połączenia zidentyfikowano ryzyko związane ze zmianą kontroli, które zostało opisane w dokumencie wyłączeniowym.
Łączące się spółki podjęły działania zmierzające do wyeliminowania negatywnego wpływu materializacji ryzyk w zakresie działalności obydwu podmiotów. Ta bezprecedensowa i trudna sytuacja na rynku gazowym w Europie była głównym powodem konieczności pozyskania dodatkowych źródeł finansowania przez PGNiG z wykorzystaniem gwarancji Skarbu Państwa, a nie planowane połączenie z PKN Orlen. Spółka posiada program emisji obligacji do kwoty 5 miliardów, jednak popyt instytucji finansowych na obligacje korporacyjne nie był adekwatny do potrzeb na wysoce zmiennym rynku gazowym. Punkt piąty. Zagadnienia dotyczące koncesji. Koncesje zagraniczne, które są wydane w Norwegii oraz Libii, przechodzą na grupę kapitałową Orlen wraz ze spółkami PGNiG zależnymi działającymi w przedmiotowych krajach, ponieważ są to spółki córki, także staną się te spółki spółkami córkami PKN Orlen, tak jak na tą chwilę są spółkami córkami PGNiG S.A. Koncesje wydane na PGNiG w ramach oddziałów w Zjednoczonych Emiratach Arabskich oraz Pakistanie przychodzą na PKN Orlen w ramach sukcesji uniwersalnej. PGNiG podjął wszelkie konieczne kroki w celu bezpiecznego informowania lokalnych organów i urzędów odpowiedzialnych za wydobycie i eksploatację węglowodorów o procesie połączenia z PKN Orlen. W pierwszej kolejności wskazać należy, że zgodnie z przepisami prawa geologicznego i górniczego złoża węglowodorów, czyli ropy naftowej oraz gazu ziemnego, zlokalizowane na terenie Polski są objęte tzw. własnością górniczą. Prawo własności górniczej przysługuje wyłącznie Skarbowi Państwa, a obowiązujące przepisy uniemożliwiają pozbawienie Skarbu Państwa prawa własności do tych złóż. W związku z czym na skutek planowanej fuzji nie powstaje ryzyko przejęcia złóż przez zagranicznych inwestorów. W ramach fuzji dojdzie do przejęcia przez PKN Orlen S.A. wszystkich posiadanych przez PGNiG S.A. koncesji na poszukiwanie, rozpoznanie i wydobycie kopalin z tych złóż oraz koncesji na podziemne bezzbiornikowe magazynowanie substancji oraz podziemne składowanie odpadów, to jest łącznie około 240 koncesji. Takie koncesje, zgodnie z przepisami ustawy Prawo geologiczne i górnicze, mogą zostać przyznane podmiotom, które nie znajdują się, mogą zostać przyznane podmiotom, które nie znajdują się pod kontrolą państwa trzeciego. Jeżeli bezpieczeństwo państwa, organ koncesji, jeżeli przyznanie lub przeniesienie koncesji danemu podmiotowi będzie stanowiło zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, organ koncesyjny odmówi ich przeniesienia. Zweryfikowaniu tej okoliczności służy odrębne postępowanie kwalifikacyjne, które przeszedł PKN Orlen S.A. i uzyskał pozytywną decyzję w tym zakresie. Organami opiniującymi w ramach tego postępowania są Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Agencja Wywiadu. Dodatkowo, jeżeli w trakcie wykonywania koncesji dojdzie do zmian w strukturze PKN Orlen S.A., za każdym razem będzie stanowiło to przedmiot badania przez organ koncesyjny.
W odniesieniu do pytania dotyczącego wydobycia helu wskazujemy, że spółka nie posiada koncesji na wydobywanie helu. Spółka jest w posiadaniu kilkunastu koncesji na wydobywanie gazu ziemnego, gdzie w procesie technologicznym podczyszczania gazu ziemnego pozyskiwany jest hel. Maksymalna zawartość helu w wydobywanym gazie to 0,3%, natomiast nie jest to izotop H3. Punkt szósty. Seria pytań dotyczący wielkości podmiotu zarządzania koncernem multienergetycznym. Zmienne i wymagające otoczenie jest jednym z powodów budowy multikoncernu o zdywersyfikowanym profilu działalności. Zapewni to większą odporność koncernu na zmieniające się warunki otoczenia makroekonomicznego. Równocześnie zarząd PGNiG S.A. nie widzi zagrożeń w zakresie możliwości sprawnego zarządzania połączonym koncernem. Zarządzanie segmentowe ułatwi i będzie wspierać zarządzanie zróżnicowanymi obszarami działalności połączonych organizacji na wzór innych wiodących globalnych firm posiadających w swojej działalności zarówno sektor naftowy, gazowniczy, jak i energetyczny. Blok pytań dotyczący dywidendy. Zwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy, które odbyło się w dniu 24 maja 2022 roku, zdecydowało o zatrzymaniu zysku spółki za rok 2021 w kapitale zapasowym spółki w związku z bezprecedensowym wzrostem cen gazu w Europie w roku 2021. Przypomnę, że ten wzrost wynosił kilkaset procent. Ich znaczącą zmiennością oraz utrzymującą się na rynkach towarowych niepewnością wynikającą z inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Duża zmienność na rynkach towarowych i konieczność zapewnienia dostaw gazu z alternatywnych kierunków dostaw po wstrzymaniu dostaw przez Gazprom Export powoduje zwiększone zapotrzebowanie PGNiG na środki pieniężne. Tę ocenę sytuacji potwierdza konieczność zawierania kolejnych umów kredytowych i prezentowany w sprawozdaniach finansowych poziom zadłużenia. Po połączeniu akcjonariusze połączonego podmiotu będą korzystać z prawa do dywidendy jako akcjonariusze PKN Orlen, w tym w wyniku PKN Orlen za rok 2022. Punkt ósmy. Pytania dotyczące pracowników. Pracownicy PGNiG przechodzą do połączonego podmiotu na zasadach artykułu 23 prim Kodeksu Pracy. Jednocześnie od dłuższego czasu trwają rozmowy z przedstawicielami strony społecznej, czyli związkami zawodowymi, odnośnie porozumienia transferowego regulującego kwestie ważne dla pracowników w połączonym koncernie. I ostatni blok pytań. Sprawy różne.
Tutaj pytanie dotyczyło norweski fundusz emerytalny. Według naszej wiedzy fundusz jest finansowany z podatków z wydobycia węglowodorów i jest państwowym funduszem inwestycyjnym. Jego zadaniem jest inwestowanie środków pozyskanych z tych podatków w Norwegii i globalnie. Przedmiotem tych inwestycji są globalne akcje, obligacje oraz nieruchomości i projekty odnawialnych źródeł energii. PGNiG S.A. jest publiczną spółką prawa handlowego, którą podstawowa działalność skoncentrowana jest w sektorze paliwowo-energetycznym. W tym sensie nie może działać w podobny sposób jak wspomniany wyżej norweski fundusz. PGNiG S.A. kontroluje swoją spółkę zależną PGNiG Ventures, której działalność polega na inwestycjach kapitałowych we spółki wzrostowe. Natomiast nie jest to element działalności spółki matki, czyli PGNiG S.A. To jest odpowiedź na Państwa pytania przygotowana w zbiorczych blokach.